Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zapewne widzieliście na miniaturce, dzisiaj sprawdzimy cały karton z drugą serią figurek Marvela. Przyszedł on do mnie w takim oto opakowaniu. Aby wydobyć z niego figurki, trzeba wcisnąć kartonik blokujący wysunięcie się zawartości i po usunięciu osłony widzimy nadruk z Wolverinem. Z tyłu opakowania zbiorczego mamy pokazane wszystkie figurki, a z drugiej strony She-Hulk. Kartoniki poustawiane są w dwóch rzędach, w dwóch warstwach. W kartonie powinno być trzy kompletne serie. Przed otwarciem kartoniki sprawdzimy za pomocą wagi, ale też sprawdzimy, czy da się do nich zajrzeć za pomocą takiej oto małej kamery z oświetleniem. Przesunę sobie pudło na bok i zaczynamy. Pierwszą warstwę sprawdzimy tylko za pomocą wagi, w drugiej użyjemy dodatkowo kamerki, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Zaczynam po kolei od lewej strony. Tak wygląda kartonik, na dole mamy kod Q R, na temat którego były teorie o zawartości, jednak zostały one obalone. Pierwszy kartonik, waga to dziewiętnaście i siedemnaście setnych grama, co według rozpiski wag z internetu najbardziej pasuje do Wolverina. I tak, w środku znajduje się ta figurka. Jeszcze szybki rzut oka na ulotkę, w której znajdują się wszystkie postacie z tej serii. Dokładniej będziemy się im przyglądać, kiedy znajdziemy kartonik, w którym będą. I mamy złożonego Wolverina, klasyczna maska, nadruki na torsie, nogach, jak i również rękach figurki. Oczywiście nie mogło obyć się bez wysuniętych pazurów. Plecy także zadrukowane. Pod maską drugi wyraz twarzy i białe okularki bardziej pasujące pod maskę. W zestawie mamy jeszcze włoski, w których figurka wygląda właśnie tak. Z Wolverinem mamy także klocek z nadrukiem głowy Sentinela. W kartoniku mamy dwa transparentne klocki do ustawiania akcji, zapasowe ostrza oraz jak zawsze jumper i podstawka. Kolejny kartonik dziewiętnaście i osiem setnych. W granicach błędu znowu mógłby być to Wolverine, ale mamy tu różnicę aż dziewięć setnych grama w porównaniu do poprzedniego. I dokładnie, w środku znajduje się nikt inny jak Wolverine. Zatem kolejny kartonik i tym razem dziewiętnaście i dwanaście setnych grama. Cały czas oscylujemy w granicy dziewiętnastu i jednej dziesiątej grama. Być może jest to ostatni Wolverine. Tak, czyli w moim pudełku trzy pierwsze figurki po lewej to Wolveriny. Czwarty kartonik, tu już musi być coś innego. I waga to siedemnaście i pięćdziesiąt sześć setnych grama. Według rozpiski może być to Echo albo Goliath, choć bliżej do wagi Echo. I mamy Echo.
Figurka zresztą, jak wszystkie, bardzo ładnie zadrukowana, na torsie, nogach, a także rękach. To, co ją wyróżnia, to noga, która ma inny odlew, jakby była mechaniczna. Postać w ręku trzyma jakiś tłuczek, a nadruki znajdziemy tutaj nawet na włosach, pod którymi ukrywa się rozeźlona mina. W zapasie elementy tłuczka i standardowe klocki akcji, jumper i podstawka. Kolejny, piąty już kartonik. Jego waga to siedemnaście przecinek czterdzieści siedem grama, co sugeruje ponownie echo. I tak jak widać, na razie sposób ważenia wydaje się sprawdzać. Szósty kartonik o takiej samej wadze jak poprzednik, więc i zawartość nie powinna zaskoczyć. Tak jak można było się spodziewać, trzecie echo do kompletu. Siódmy kartonik waży nieco więcej, siedemnaście i siedemdziesiąt cztery setne grama, co mogłoby sugerować Goliata. Ale tym razem rozpiska się pomyliła, bo w środku jest Hawkeye. I tak prezentuje się nasz łucznik. Ku mojemu zaskoczeniu nie mamy tu nadruków na nogach, tors także dość ubogi, jeżeli chodzi o nadruki, ręce także nie powalają jakością. Co fajne, mamy tu czarny kołczan ze strzałami i nowy, ładnie wyglądający odlew łuku, również w kolorze czarnym. Włoski zaczesane do góry, a pod nimi dodatkowa twarz z plasterkiem na czole. Wraz z Hawkeye'em dostajemy małą uroczą sówkę. I standardowo klocek akcji, jumper i podstawka. Przedostatni kartonik z pierwszego rzędu. Jego waga to aż dwadzieścia i siedemdziesiąt cztery setne grama, co tym razem podpowiada Kate Bishop. I tak, tym razem waga pozwoliła ustalić, co znajduje się w środku. Mamy drugą łuczniczkę, tym razem z bogatszymi nadrukami na torsie i nogach, a także na rękach. Na plecach czarny kołczan ze strzałami i także nowy odlew łuku w kolorze brązowym. Na głowie czarne włosy z kucykiem, pod którymi mamy rozeźloną minkę, także z plasterkiem na czole. W komplecie mamy psa, który jedno oko ma zamknięte. Nie oglądałem serialu, więc nie mam pojęcia z jakiego powodu. Mamy tu także biały karton od pizzy z nowym nadrukiem. I tak jak zawsze elementy do ekspozycji. I ostatni kartonik z pierwszego rzędu. siedemnaście i dziewięćdziesiąt sześć setnych grama, waga najbliższa dla Hawkeye'a, a w środku mamy Goliata.
Na początek nanofigurka Ant-Mana. Taki mały, a posiada swój nadruk. I co fajne, jest aż w dwóch egzemplarzach. Figurka zadrukowana niemal w całości, hełm, tors, nogi i ręce, nie ma się do czego przyczepić. Pod hełmem mamy dwa wyrazy twarzy. Mamy także, jak w przypadku Wolverina, dodatkowe włoski, które możemy założyć zamiast hełmu. Poza tym, jak zwykle, klocki do ekspozycji figurki. I zaczynamy drugi rząd kartoników. Pierwszy waży dwadzieścia jeden i osiemdziesiąt pięć setnych grama. To może być tylko figurka Agaty Harkness. I dokładnie tak jest. I tak prezentuje się figurka. Mamy tutaj ładnie nadrukowaną suknię i klocki, którymi można strzelać z dłoni figurki. Twarz bardzo zadowolona i ciemnobrązowe włosy. Na plecach mamy fioletową pelerynkę, a pod włosami jeszcze weselszą minę. Nadruk sukni również na plecach i klocku sukni. Razem z Agatą dostajemy księgę z nadrukowanym tilem jeden na dwa. Nadruk znajduje się również na okładce. I tak jak zawsze, podstawka z klockami akcji. Kolejny kartonik waży dwadzieścia jeden i osiem dziesiątych grama, więc najprawdopodobniej to również Agata. Dokładnie tak jest. I trzeci kartonik o wadze dwadzieścia jeden i dziewięćdziesiąt trzy setne grama to najprawdopodobniej trzecia Agata. I znowu waga pokazała zawartość poprawnie. Czwarty kartonik w tym rzędzie waży dziewiętnaście i pięćdziesiąt siedem setnych grama. Jest to waga najbliższa dla Storm, ale może być to także Moon Knight. No jednak Storm. Figurka bardzo ładna, nadruki na torsie i nogach, w dłoniach widać pioruny, ciekawie wyglądające włosy ułożone w irokeza i ciekawe ubrana peleryna. Ze względu na fryzurę brak alternatywnej twarzy, a peleryna jest dwustronna, z jednej strony szorstka, z drugiej mięciutka. Oczywiście podstawka i klocki akcji też się tu znajdują.
Kolejny kartonik to dziewiętnaście i czterdzieści trzy setne grama. Tutaj spodziewam się, sądząc po wadze, Moon Knighta. A jednak nie. Mamy tu kolejną Storm. I kolejny kartonik. Waży on dziewiętnaście i pół grama. Kolejny raz mamy wagę pomiędzy Storm a Moon Knightem, ale jednak jest tu trzecia burza. Kolejny kartonik siedemnaście i osiemdziesiąt trzy setne grama, być może Goliath, a jednak Hawkeye. I kolejny kartonik dwadzieścia i osiem dziesiątych grama wskazuje na Kate. I tym razem się zgadza. Jak na razie w drugiej kolumnie znajdują się głównie powtórki z pierwszej. Kolejny kartonik, waga dziewiętnaście i dwie dziesiąte grama, czyli She-Hulk lub Bestia. No i mamy Bestię. Nadruki na torsie i nogach wyglądają bardzo dobrze, a włoski dopełniają całości idealnie. Alternatywna twarz bardziej wyraża bestię. Mamy tutaj żółty kubek z logo X-Menów, a także ciekawy zbudowany mikroskop. Jak zawsze jest płytka do ekspozycji i dodatkowo zapasowe elementy od mikroskopu. I to była ostatnia figurka z pierwszej warstwy. Po pierwszej warstwie mamy osiem zebranych figurek i przyszedł czas na użycie kamerki inspekcyjnej. Weźmy pierwszy kartonik, tym razem od prawej strony. Waga to osiemnaście i dziewięćdziesiąt pięć setnych grama. A jak dostać się do środka kamerą? Otóż od dołu opakowania mamy niewielkie szczeliny, które za pomocą na przykład ołówka możemy lekko powiększyć, nie uszkadzając przy tym opakowania. W taki oto sposób, w tak przygotowaną szczelinę kamera mieści się idealnie. I już po chwili identyfikujemy figurkę, którą jest bestia. Po wyjęciu kamerki na opakowaniu nie widać śladów ingerencji, a my mamy pewność, co jest w środku, więc lecimy dalej. Kolejny kartonik osiemnaście i dziewięćdziesiąt cztery setne grama wygląda na kolejną bestię, no ale zobaczmy. Tak dokładnie. Więc trzeci kartonik, a waży on siedemnaście i trzydzieści trzy setne grama, wpasowałby się idealnie w wilkołaka. I tak, kamerka potwierdza znalezisko.
I znowu mamy bardzo dobre nadruki na torsie, nogach i rękach, włosy scalone z uszami, a pod nimi alternatywna twarz. Jako akcesorium mamy jakąś skałę z czerwonym minerałem. Podstawki nie mogło również zabraknąć, a w zapasie dodatkowa skałka. Kolejny kartonik dziewiętnaście i czterdzieści dwie setne grama. Czyżby w końcu Moon Knight? Ciężko cokolwiek zobaczyć, bo zasłania cały czas instrukcja, ale tak, widać bronkę, więc to on. I mamy go. Bardzo dokładnie zadrukowany tors, nogi, ręce, głowa, no i kaptur. Jednym słowem, świetnie. W rękach trzyma złotego skarabeusza i ostrze. Plecy mimo pelerynki również ładnie zadrukowane, a pod kapturem druga, bardziej odsłonięta twarz. Jest też podstawka do ekspozycji. W zapasie mamy brońkę i skarabeusza. Kolejny kartonik waży osiemnaście i dziewięćdziesiąt pięć setnych grama, być może tym razem to She-Hulk. I tak, tym razem zgadłem. I tak wygląda pani Hulk. Ciekawy strój, a raczej uniform, uśmiechnięta twarz, nadruki na torsie, nogach i rękach. Pod zielonymi włosami druga zadowolona twarz. No i to nudne, ale podstawka też jest obecna. Dodatkowo mamy nadrukowany tile z telefonem i większy z aktami złoczyńcy. Ja mam takiego jegomościa i myślę, że ciekawie mógłby wyglądać w uniformie She-Hulk. Wystarczy zamienić mu głowę. I wyglądałoby to nawet nieźle, gdyby tors nie był kobiecy. I kolejny kartonik osiemnaście i dwadzieścia trzy setne grama. Być może to mister Knight. Tak, to on. I tym sposobem cała kolekcja jest kompletna, ale sprawdzimy pozostałe kartoniki. I mamy to. Urocze akwarium nadrukowane na transparentnym klocku jeden na dwa. Wygląda ono bardzo ładnie. Figurka mister Knighta posiada bardzo ładny i elegancki biały strój, twarz zamaskowana, bez włosków czy jakiegoś kaptura. W dłoniach mamy dwa srebrne bary, a w zapasie dostajemy trzeci. Jest i oczywiście podstawka.
Następny kartonik waży osiemnaście i dziewięćdziesiąt pięć setnych grama. Obstawiam She-Hulk. I dokładnie tak jest. I szybko kolejny kartonik. osiemnaście i czternaście setnych grama. Być może mister Knight? Dokładnie tak. Kolejny kartonik. Karton od pizzy, więc to Kate Bishop. Pierwszy z lewej kartonik waży osiemnaście i jedną dziesiątą grama. Sądząc po tym, jak już było, waga pasuje do Goliata. I tak, mamy hełm, więc to zdecydowanie on. osiemnaście i pięć setnych grama to prawdopodobnie ostatni Goliat. I tak, też widać hełm. Kolejny to siedemnaście i dwadzieścia siedem setnych grama. Stawiam na wilkołaka. I dokładnie tak jest. dziewiętnaście i trzydzieści dziewięć setnych grama to prawdopodobnie Moon Knight. I biały tors z nadrukiem, jak i broń, to potwierdzają. Kolejny kartonik to siedemnaście i dwadzieścia dziewięć setnych grama, więc to pewnie ostatni z wilkołaków. I dokładnie jak na dłoni widać, że to on. dziewiętnaście i dwadzieścia dziewięć setnych grama to waga kolejnego kartonika, a w środku mamy Moon Knighta. osiemnaście i dwadzieścia osiem setnych grama może wskazywać na mister Knighta. I akwarium to potwierdza. Kolejny kartonik osiemnaście i dziewięćdziesiąt dwie setne grama.
I kamera zdradza, że to She-Hulk. I ostatni kartonik, siedemnaście i siedemdziesiąt osiem setnych grama. I widać sowę, więc mamy ostatniego Hawkeye'a. I tak prezentuje się cała kolekcja. Wydaje mi się, że waga wystarczy do zebrania wszystkich w łatwy sposób, jednak kamera zwiększa szanse do stu procent trafności. Osobiście podoba mi się cała seria, ale gdybym miał wskazać topkę, to znalazłyby się w niej Storm, Goliath, She-Hulk i Moon Knight. Niekoniecznie w tej kolejności. A wy co sądzicie o sposobie z kamerką i które figurki chcielibyście w swojej kolekcji? A ja zaszaleję i jak wbijecie pod tym filmem tysiąc łapek w górę, to zrobię giveaway na jedną kompletną serię, więc nie zapomnijcie również napisać komentarza. Zajrzyjcie też na mój Instagram, link jak zawsze w opisie. Na dziś to tyle, trzymajcie się, cześć!